Cześć, witam serdecznie załogę. Jestem obecnie gdzieś pod lotniskiem w Budapeszcie. Lot do Sarajewa mam za jakieś dwie godzinki, także zapraszam gorąco na relację z Bośni. No i hop, proszę bardzo, siadłem właśnie na lotnisku w Sarajewie. Słuchajcie, mega się jaram tą wyprawą, ponieważ kraj, który był dla mnie legendą, którym oglądałem filmy, jest teraz rzeczywistością. W ogóle mega sprawa. Teraz idę właśnie tutaj gdzieś się zainstalować w centrum miasta w jakimś hostelu, a potem ruszę pewnie na miasto zwiedzić sobie najciekawsze miejsca.
Yes, I left my motherland and went so far to get a good job and a brand new car. A very smartphone, hundred inch T V, American hits on my M P three. I'm living in diaspora, I'm very proud of my house with a pool, master credit card. Thick gold chain hangs around my neck, Mercedes Benz parked in the back.
To jest tradycyjne danie bałkańskie, czyli byrek, ciasto francuskie. Jest kilka opcji z mięsem, może być z serem, z szpinakiem i jogurtem. Tutaj akurat ja, no w sumie to już miałem, bo zjadłem opcję z serem i teraz przede mną burek ze szpinakiem.
But some things are written in my D N A. But when I taste
Jestem w tym momencie na placu głównym w Sarajewie.
back to original shape.
Przed nami widzimy taką piękną drewnianą budkę. Jest to po prostu studnia. Jest to taka pozostałość po okresie osmańskim. Była to część wodociągowa, która swoją drogą była jedną z najstarszych sieci wodociągowych w ogóle w Europie.
The Balkan, no escape from Balkan, the Balkan, the Balkan, Balkan, the Balkan, no escape from Balkan, the Balkan, the Balkan, Balkan, the Balkan, no escape from.
To, co tutaj się rzuca w oczy od razu w Sarajewie, to jest naprawdę spora różnorodność oraz spora wielokulturowość. Tutaj są i meczety, i kościoły, ale to oczywiście wynika z historii zarówno Bośni, jak i całego regionu Bałkanów. Jestem właśnie na tak zwanej Alei Snajperów, czyli na ulicy, na której jeszcze dwadzieścia kilka lat temu można było dostać kulę w głowę.
Knife. I live by your rules every single
I to jest chyba odpowiedni moment, żeby powiedzieć sobie słów kilka na temat wojny w Bośni, ale żeby ją zrozumieć, trzeba poznać historię bytu, jakim była Jugosławia. Dlatego, maestro, zmiana muzyki i zaczynajmy. W roku tysiąc dziewięćset osiemnastym skończyła się pierwsza wojna światowa. Królestwo Serbii, niepodległe od trzydziestu trzech lat, z pomocą wojsk francuskich i włoskich wyswobodziło rejon bałkański spod obcych wpływów. Władzę w Królestwie Serbii dzierżył wówczas książę Aleksander. Po zakończeniu wojny elity polityczne regionu Bałkanów postanowiły stworzyć nowe państwo. Mimo różnic religijnych oraz etnicznych, wynikających między innymi z wieloletniej okupacji osmańskiej tych ziem czy wpływów austro-węgierskich z wieków poprzednich, państwo zrzeszać miało Słowian południowych, którzy zaludnili Bałkany znacznie, znacznie wcześniej. Wraz z upływem czasu państwo Serbów, Chorwatów i Słoweńców przemianowano na Jugosławię. Władający Jugosławią król Aleksander, pragnąc zniwelować różnice etniczne, dążył do stworzenia nowej tożsamości narodowej, tożsamości jugosławiańskiej. Po śmierci króla Aleksandra władzę w państwie jako regent objął jego brat stryjeczny, książę Paweł. Plany Hitlera związane z napaścią na Związek Radziecki stworzyły zagrożenie dla Jugosławii. Książę Paweł spakował więc walizkę i pojechał do Berlina porozmawiać z Adolfem. Tam niestety z braku laku musiał ulec żądaniom nazistów. Ugoda zawarta przez Pawła, mówiąc delikatnie, nie spodobała się mieszkańcom Belgradu. Ludzie wyszli na ulicę i zaczęli robić oto niesamowite dymy. W całym tym zamieszaniu armia obaliła Pawła i unieważniła traktat, który zawarł on z Hitlerem. Efekt był natychmiastowy. Hitler zajął Belgrad, a Jugosławia podzielona została między państwa osi. Podczas wojny na obszarze okupowanej Jugosławii powstały dwa obozy partyzanckie. Byli to czetnicy oraz partyzanci, na czele których stał Josip Broz Tito, komunista i ziomek Stalina. Początkowo poparcie aliantów skierowane było w kierunku czetników. Wszystko zmieniło się jednak w czterdziestym trzecim roku. Pamiętacie takie wydarzenie jak konferencja w Teheranie? To właśnie tam postanowiono zrezygnować z poparcia dla czetników i postawić na Titę, a jego partyzantom dać wolną rękę w kwestii wyswobadzania Jugosławii. I tak jak śpiewał Kazik,
Partyzanci Broz Tity wyzwolili Jugosławię bez pomocy Sowietów.
Partyzanci Tity wyzwolili Jugosławię. Po wyzwoleniu Jugosławii na czele nowego państwa stanął właśnie Tito. Był on władcą niezwykle popularnym. W nowym państwie Tito dążył do jedności narodów i braterstwa. Władza nowej Jugosławii była krajem socjalistycznym, lecz czasem Tito wprowadzać zaczął pewne modyfikacje systemowe, czym zezłościł Stalina, zarzucającemu mu romans z kapitalizmem. I w taki właśnie sposób zakończyła się przyjaźń tych dwóch panów. Zerwanie relacji ze Związkiem Radzieckim przysporzyło Ticie jeszcze większej popularności. Kraj jako jedyny ze ściany krajów socjalistycznych utrzymywał relacje ze Stanami Zjednoczonymi. Rozpoczęła się złota era Jugosławii. W kulturze panowała awangarda, a w radiu grał rock and roll. Niezły hardcore, co? Mimo że system gospodarczy zaczął się sypać, osoba Tity spajała Jugosławię. Po jego śmierci w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku kraj stanął w obliczu kryzysu ekonomicznego. Wraz z pojawieniem się problemów ekonomicznych idee jedności i braterstwa zaczęły schodzić na drugi plan. Rosły nierówności ekonomiczne oraz różnice w rozwoju gospodarek poszczególnych republik. Jedne republiki miały lepiej, drugie gorzej. Równolegle rosły nacjonalizmy. Jugosławia była krajem, gdzie panowała potężna mozaika etniczna i kulturowa. Żyli w niej prawosławni Serbowie, Słoweńcy, Macedończycy, Chorwaci oraz muzułmańscy Bośniacy. Wszystkie te elementy stworzyły napięcia, które doprowadziły do rozpadu Jugosławii. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku niepodległość ogłosiła Słowenia oraz Chorwacja. O jedność Jugosławii walczyć postanowiła Serbia, której zależało na zachowaniu jedności federacji. Wybuchł konflikt, a na północ wysłane zostały oddziały serbskie. W międzyczasie niepodległość ogłosiła Macedonia, a następnie Bośnia i Hercegowina. Widząc nieuchronny rozpad Jugosławii, Serbia oraz Chorwacja postanowiły dosłownie wydrzeć z obszaru Bośni i Hercegowiny tereny zamieszkiwane przez własne mniejszości narodowe. Bośniacy zaś postanowili walczyć o niepodległość swojego kraju, co doprowadziło do wojny w Bośni i Hercegowinie. Podczas wojny wszystkie strony dopuszczały się mordów na ludności cywilnej. Do najstraszniejszych przeszła jednak masakra ludności w miejscowości Srebrenica w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku, kiedy to serbscy separatyści wymordowali ponad osiem tysięcy muzułmańskich mężczyzn i chłopców. Kobiety zaś stały się ofiarami gwałtu. Do dziś w Sarajewie spotkać można liczne graffiti Srebrenica pamiętamy. Samo Sarajewo oblegane było podczas wojny trzy i pół roku, czego do dzisiaj nosi ślady. Wojna zakończyła się w dziewięćdziesiątym piątym roku pod wpływem interwencji sił pokojowych NATO. Był to jeden z najbardziej krwawych konfliktów w Europie od zakończenia drugiej wojny światowej. Sarajewo do dzisiaj nosi pozostałości po ostatniej wojnie. Wiele budynków ma na tynku ślady po kulach albo po jakichś odłamkach moździerzowych.
Tutaj również w Sarajewie jest kilka tak zwanych właśnie róż Sarajewa. To są takie po prostu dziury w bruku, które zostały potem zalane przez żywicę koloru czerwonego i to faktycznie troszeczkę jak róże one wyglądają.
Ramadani. Nije stigo ni da razmisli, a već je bio u kombiju koji fura prema grani. Stigla su i prva pisma od njega, pisao je da je često ispred Nišana, da voda holandske bakice i da prodaje porno filmove. Tari se sekiro do ludila, a ja sam bio ponosan na njega, jer moj burazer živi od starog pravila. Il si bos, il si hadžija. Moj burazer živi od starog pravila. Il si bos, il si
Dobra, opuszczam piękne Sarajewo i kieruję się teraz na miejscowość Jablanica.
A onda ni glasa.
Do Jablanicy będę chciał dojechać pociągiem, ponieważ są one tutaj w Bośni tanie i bardzo klimatyczne.
Kaže, ovo šalje šefke Ramadani, toliko valjda košta život vani. Neki kažu da je htio da se osamostali, neki nisu ništa rekli ili nisu znali. U kući gori svijeća pored ikone, ali ja
Jestem w miejscowości Jablanica.
me,
Tutaj jest taki bardzo fajny, stary, zniszczony wojenny most, ale tutaj również teraz jest już ciemno i późno. W związku z tym teraz muszę znaleźć miejsce, żeby sobie gdzieś podładować telefon i powerbanki i miejsce na spanie, na namiot. Natomiast most sobie zobaczę jutro, po czym skieruję się w kierunku Mostaru.
il si hadžija. Moj burazer živi zbog starog pravila. Il si bos, il si hadžija. Moj burazer živi zbog starog.
Postawiłem swój namiot tutaj w jakimś takim starym korycie rzecznym. Podłoże jest bardzo kamieniste, ale mimo wszystko udało mi się swój namiot tutaj bez jakichś większych problemów postawić. Tam na prawo jakaś załoga sobie organizuje, nie wiem, jakąś schadzkę nocną, a tutaj raczej mnie nie odnajdą, także jestem bezpieczny. Idę spać.
Witam nazajutrz. W nocy coś podchodziło pod mój namiot dosyć srogo. Nie wiem, czy to był człowiek, czy jakaś kobyła, ale było to bardzo duże. Przyszło, powęszyło i poszło w drogę dalszą. No i proszę bardzo, w tym miejscu stał oryginalny most w Jablanicy, ale został on zniszczony podczas drugiej wojny światowej, kiedy to partyzanci bałkańscy zmagali się z siłami osi. To jest akurat rekonstrukcja, która została stworzona na potrzeby filmu Bitwa nad Neretwą, który swoją drogą był nominowany do Oscara. Jestem w Mostarze. No i proszę bardzo, to jest właśnie największa atrakcja Mostaru, czyli most w Mostarze. Most ten zresztą bardzo podobnie jak i Mostar ma swoje korzenie w okresie osmańskim w wieku szesnastym. To ciekawe, most został zniszczony w wyniku wojny w Bośni w latach dziewięćdziesiątych, ale potem odbudowany za pieniążki, które tutaj wpłynęły do Mostaru z UNESCO. Bardzo popularne są tutaj w Mostarze skoki z tego właśnie mostu, które są organizowane przez młodych chłopców.
Ja neću u Evropu, nek ona dođe nama. O, o, opa, dolazi Evropa, sad će da nas biju sile svjetske milicije. O.
Dobra, opuszczam powolutku Mostar. Wczorajszy wieczór faktycznie też był bardzo intensywny. Poznałem w hostelu trzy fajne dziewczyny. Polkę, Turczynkę oraz Hiszpankę z I W S-u, z wolontariatu, tutaj właśnie lokalnego. Byliśmy wczoraj na mieście, chodziliśmy po klubach, także dane mi było poznać życie nocne Mostaru. No i akurat wróciliśmy do hostelu około piątej nad ranem. Dzisiaj szybka pobudka rano i jedziemy w drogę dalszą na Blagaj.
Je stigla iz Tijuane, volio bi da je para više nego manje i da svaki dan za ručak mezim suši jedem janje. Volio bi da se Bosa plasira u Brazil, Šveđani da kod nas traže politički azil. Volio bi Ferrarija kupiti na rate, da u bašti osvane mi bušotina nafte. Volio bi da naš narod ima bolju karmu, McDonald's da poslužuje ćevape i sarmu. Volio bi da sa vlasti sjašu kriminalci, neću u Evropu, nek ona dođe nama.
Hop, hop, opa, dolazi Evropa, sad će da nas biju sile svjetske milicije. Hop, hop, opa, dolazi Evropa, sad će da nas biju sile svjetske milicije. Hop, hop, opa, dolazi Evropa, sad će da nas biju sile svjetske milicije. Hop, hop, opa, dolazi Evropa, sad će da nas biju sile svjetske milicije.
Jestem właśnie w miejscowości Czaplina. Złapałem stopa, ale tylko na pół drogi, więc cztery kilometry musiałem sobie przejść pieszo.
Mozak pored kompa i nezdrava klopa, za slabiće uvek svuda jeftinoga dopa. Za uporne auto, al je skupa čorba, dvadeset kinti tiket je vaskrsao sloba. Evropa nas čeka,
Dobra, opuszczam powolutku zachodnią Bośnię i kieruję się teraz na wschód, na Sarajewo, na Wiszegrat, gdzie będę chciał dostać się do Serbii.
au, iz pazara original Levis, sloboda je bauk, ho! Obrali smo bostan jer rodila je njiva, do guše u govnima, al se ipak pliva. Bez plate i penzije, isto ko i s njima. Živimo od muzike, samo da se svira. Fudbal je na ulici, kamen je stativa.
Jestem w Wyszegradzie.
Bude nam gotiva.
Jest to w ogóle bardzo ciekawe miejsce swoją drogą, bo mimo tego, że jestem teraz cały czas jeszcze na obszarze Bośni, tutaj wiszą wszędzie dookoła serbskie flagi. No, do granicy mam jeszcze dwadzieścia kilka kilometrów, także bardzo niedużo.
Perspektiva, stvarnost nam je crno-bela, a budućnost siva. Perspektiva.
Dojechałem właśnie tutaj autostopem z kierowcą ciężarówki pod granicę bośniacko-serbską, także tutaj swoją relację z Bośni zakończę. Do zobaczenia w relacji z Serbii i z Kosowa. Cześć!